Witam Was bardzo serdecznie w politycznym przeglądzie tweetów. W zeszłym tygodniu na polskim Twitterze mówiło się m.in. o kilometrówce Adama Andruszkiewicza, odwołanych występach artystów na festiwalu w Opolu oraz kongresie prawników. Prawie 40 tysięcy złotych, tyle kilometrówki za 2016 rok, wziął poseł ruchu Kukiz 15 Adam Andruszkiewicz. Sęk w tym, że poseł nie ma samochodu ani nawet prawa jazdy. W swoim oświadczeniu w sprawie sensacji Super Expressu pan Adam napisał m.in. Posiadam stosowną umowę na użyczenie samochodu. Warto dodać, że jest to 20-letni samochód o wartości około 4000 zł, co na tle innych polityków raczej jest wyjątkiem. Nie wstydzę się tego i korzystam z pomocy moich pracowników, którzy posiadają prawo jazdy. Dzięki temu docieram do odległych miejscowości, nie tylko w województwie podlaskim. To wyjątkowo obłudne, że moją pracę krytykują przedstawiciele partii odpowiedzialnych za likwidację wielu połączeń PKP czy PKS, czy miliardowe afery. Przedstawię wykaz miejsc i kilometrów, które musiałem pokonać, by dostać się na umówione wcześniej spotkania z Polakami. Adam Andruszkiewicz od Kukiza miał kilka dobrych występów w telewizji i było oczywiste, że układ będzie wokół niego węszyć, żeby go skompromitować. W zeszłym tygodniu było głośno o festiwalu w Opolu. Wielu artystów zrezygnowało z wystąpienia na tym festiwalu, ponieważ podobno prezes TVP Jacek Kurski decydował, kto na tym festiwalu ma wystąpić. Podobno Kayah nie miała wystąpić. No właśnie, podobno. Wczoraj Kayah fantastycznie zaśpiewała na 28 urodzinach Gazety Wyborczej. Jeden Kurski wyprosił, drugi Kurski zaprosił. Sama Kayah na swoim Facebooku napisała: na festiwalu w Opolu w tym roku nie wystąpię i jest to moja decyzja. Kayah sama zrezygnowała, Rodowicz sama zrezygnowała, inni też sami zrezygnowali, ale to wszystko wina Kurskiego. Fuck logic. Czyli w tym Opolu zaczęło się od plotki, a potem wszyscy i tak porezygnowali, bo głupio było wystąpić? Artyści. 20 maja odbył się kongres prawników, na który został zaproszony m.in. wiceminister sprawiedliwości pan Marcin Warchoł. Krzyk, buczenie i wyjście z sali pokazują kulturę sędziów. Tak jak dziś potraktowali ludzi, z którymi się nie zgadzają, traktują obywateli. Część sędziów wychodzi na słowa wiceministra o tym, że ich środowisko nie oczyściło się po 89. Cóż, tylko potwierdzają trafność tych słów. Mamy nawet film z wyjścia sędziów z sali.
Wobec 5 sędziów sprawy zostały umorzone lub ich uniewinniono. Ustawa z 1998 roku, która miała tę kwestię rozwiązać, została przez środowisko zbojkotowana. Tolerancja wobec dużych win prowokowała bezkarność win małych.
A tutaj bardzo ciekawa wypowiedź profesora Wojciecha Popiołka.
W demokratycznym państwie prawnym suwerenem Nie są wyborcy. Suwerenem są wartości znajdujące się w prawie, a na straży tych wartości stoją niezależne sądy, niezależne i niezawiśli sądy i niezawiśli sędziowie.
Nadzwyczajna kasta nie doczytała w Konstytucji, artykuł 4 ustęp 1. Władza zwierzchnia w Rzeczpospolitej Polskiej należy do narodu. Całe to środowisko prawnicze naprawdę nie ma sobie nic do zarzucenia na przykład w sprawie kamienic w Warszawie? Oni nas mają za głupców? Właśnie, jeśli o to chodzi, to pan Patryk Jaki opisał, jak to mniej więcej wyglądało.
Ale też jakby, żebyśmy wszyscy wiedzieli, co tu się wydarzyło, bo tutaj jakby dużo haseł pada na temat reprywatyzacji, ale chciałbym, żeby każdy słuchacz radia wiedział, co się stało w Warszawie. Znaczy do Warszawy któregoś dnia przyszła zorganizowana grupa przestępcza, rozkradła nieruchomości warte miliardy złotych, upokorzyła, pobiła, znokautowała polskie państwo, jeszcze wytarła sobie nim swoje brudne buty. A wymiar sprawiedliwości, czy wymiar niesprawiedliwości to wszystko wylegitymizował, bo niestety głównymi beneficjentami tych nieruchomości były elity tych wszystkich złodziejstw, były elity prawnicze, brali w tym udział sędziowie, najważniejsi adwokaci w Warszawie. Dlatego no, to wszystko pokazuje, jak wiele mamy jeszcze do zrobienia w polskim państwie.
Za chwilę rozpoczyna się konwencja Nowoczesnej, a oni pozwalają sobie na okładkę, która ją przykrywa. Joanna Schmidt napisała: nowoczesność to aktywność, szacunek dla aktywności i przyzwoitość. Przyzwoitość, czyli rozbijanie cudzych rodzin? Nie, swoich. W jakimś kontekście rzeczywiście można to rozpatrywać pod kątem przyzwoitości. Rozmowa w Superstacji.
No bo podobno PiS czyści z ludzi PO-PSL na nie, znaczy albo tych, których uważa za ludzi PO-PSL, na niespotykaną dotąd skalę.
To jest przerażające. To są tysiące, setki tysięcy, nie wiem, być może miliony w skali kraju. Nikt tego pewnie nie policzył jeszcze precyzyjnie, ale to są ludzkie tragedie.
Prawo i Sprawiedliwość pójdzie na zwarcie z Komisją Europejską w sprawie uchodźców. Tusk będzie za nałożeniem kar i niech PO tłumaczy Polakom, że Tusk nie sprzedał Polski. Gdyby rząd pod naciskiem poparł Tuska na drugą kadencję, to dzisiaj nie mógłby tak wygodnie odciąć się od jego słów dotyczących polityki migracyjnej. Trzeba pytać wprost, czy Tusk chce gwałtem narzucić Polakom wolę Niemców w sprawie imigrantów? Ta porażka 27-1 właśnie przestaje boleć. Pytanie retoryczne, czy wysyłanie uchodźców do krajów niedemokratycznych, gdzie panują reżimy Kaczyńskiego i Orbana, nie jest aby rasizmem? Ryśkowi konkurencja rośnie?
Dzisiaj mamy wielkie wydarzenie i teraz moja sprawa. Stulecie Sądu Najwyższego odbywa się w stulecie Sądu Najwyższego i wymiaru sprawiedliwości.
Komisja Europejska grozi rozpoczęciem procedury o naruszenie prawa Unii Europejskiej, jeśli Polska do czerwca nie przystąpi do relokacji uchodźców. Jak to? Przecież Schetyna mówił, że nikt nam nie każe przyjmować uchodźców. Niemożliwe, żeby kłamał. Rezolucję Parlamentu Europejskiego wzywającą do przyjmowania imigrantów poparli Róża Thun, Michał Boni, Jarosław Wałęsa. Trzeba zapamiętać. Nowa szwedzka tradycja. Ramadan. Tomasz Siemoniak w RMF FM.
Dlaczego w takim razie wy represjonowaliście Kaczyńskiego?
Nie represjonowaliśmy.
Jak to nie? Wzywaliście go na świadka, to jest element represji.
Ale czy Jarosław Kaczyński się skarżył bądź wypowiadał w tych sprawach?
Ale przepraszam, bo być może Jarosław Kaczyński w odróżnieniu od Donalda Tuska i pana nie jest płaksą.
Nie, nie, tego nie wiem. Pewnie nie jest płaksą.
Nie wiem, nie wiem, ja też nie wiem.
Natomiast być może uznawał, że bycie świadkiem w tych sprawach jest ważne i ma znaczenie i tego nie podnosił, bo nie wzywano go w sprawach politycznych zapewne.
Ale niech się pan nie gniewa. Ale niech się
Cena za reklamę w czasie wiadomości w dni powszednie spadła do 13 700 zł. Rok temu wynosiła nawet 35 tysięcy złotych. Paczuska pewnie pęka z dumy. Polki rodzą 99,6% dzieci w Polsce, w Luksemburgu 64% dzieci rodzą matki z zagranicy, w Austrii 30%. Za kilkadziesiąt lat fundamentalne zmiany. No jeśli do Polski będziemy zapraszać Ukraińców, to u nas te wskaźniki również diametralnie się zmienią. Ryszard Petru nie ogląda siebie z zewnątrz.
Pańska rola w Uchu Prezesa?
Pan co, no ja nie będę...
Widział tam pan jakieś podobieństwa?
Wie pan co, nie będę, znaczy, powiem tak, no nie mogę się przejmować kabaretem, ale...
Nie, nie, chodzi mi tylko o podobieństwa. Coś tam się zgadzało?
Czekam, jeżeli chodzi o... Czekam, no wszystko mam wiedzieć. Ja nie oglądam siebie z zewnątrz aż tak bardzo dokładnie, natomiast mogę powiedzieć tyle, że czekam na kolejne odcinki.
Francja powołała specjalną komisję, która ma zbadać, dlaczego w ciągu ostatnich 8 lat wpływy finansowe z turystyki spadły o 68%. Pan Sławek Jastrzębowski, pewnie nie tylko on, odpowiedziałby na te pytania za pół ceny. Ponownie wypowiedź Tomasza Siemoniaka.
To Jarosław Kaczyński mówił o pasożytach, które oni przenoszą. To weszło mocno w kampanię wyborczą. Więc no, pamiętajmy o tym i przywołam tutaj...
No, premier Kaczyński gwoli ścisłości mówił o tym, że uchodźcy też są nosicielami różnego rodzaju chorób. Dziwnym trafem parę dni później organizacja duńskich lekarzy biła na alarm, że za sprawą niekontrolowanego przybycia uchodźców do Europy wracają choroby, których nasz kontynent unikał przez ostatnie dekady.
No tak, ale duńska organizacja lekarska to nie jest przywódca faktyczny Polski, który kształtuje opinię w Polsce.
W postępowej i liberalnej Europie kobiety boją się wyjść same z domu. W zaściankowej i kołtuńskiej Polsce cieszą się uwielbieniem. Róża Thun o suwerenności Polski.
No chyba że Orban i Kaczyński postanowili jednak nasze kraje wyprowadzić z Unii.
To jest właśnie ta perspektywa, która jest dla Polaków czy dla Węgrów niezwykle niebezpieczna, bo poza Unią Europejską my tracimy suwerenność kompletnie. To głupie gadanie o suwerenności, prawda, że jakby sobie ci, którzy mówią, że my tutaj Polska sama będzie taka strasznie suwerenna, względnie Węgry same suwerenne, to jest takie gadanie, jakby sobie ci ludzie, co to mówią, nie zdawali z tego sprawy, że suwerenni w dzisiejszym zglobalizowanym świecie jesteśmy tylko wtedy, Jak tą suwerennością dzielimy się z takimi krajami i rządami, które dzielą te same wartości, szanują demokrację, prawa człowieka, wolny rynek i tak dalej, prawda? I my, mając wpływ na prawo europejskie, gwarantujemy sobie suwerenność, bo mamy wpływ na prawo europejskie, stosujemy to prawo, które wspólnie wypracujemy. Jak zostaniemy sami, czy takie małe Węgry zostaną same, to tracą suwerenność, dlatego że muszą się dostosowywać do tych wielkich partnerów światowych, już nie mówiąc o tym, że są na widelcu wystawieni w stosunku do Putina, który marzy o tym, żebyśmy się z Unii Europejskiej autowali. Ta polityka i Kaczyńskiego, i Orbana jest super niebezpieczna dla obywateli tych naszych dwóch krajów.
Wyrok w sprawie hejtera, który groził mi i mojej rodzinie. 10 miesięcy więzienia w zawieszeniu na 2 lata, 10 tysięcy złotych grzywny, przeprosiny i zwrot kosztów. Niech to będzie przestroga dla wszystkich, którym wydaje się, że w sieci są anonimowi. Zeszły tydzień zdecydowanie należał do pana Tomasza Siemoniaka. Tutaj jego kolejna wypowiedź odnośnie uchodźców.
To jak to właściwie jest? Chcemy przyjąć uchodźców, my Platforma, czy my Platforma jednak tych uchodźców nie chcemy przyjąć?
Dość jasno się wypowiadamy, <laughs> wracając do 2015 roku i najpierw walki premier Kopacz w Europie o to, żeby nie było automatycznego mechanizmu, a potem zgody na to, że określona kwota na polskich warunkach kobiety, dzieci z terenów objętych wojną może być przyjęta do Polski. Także pozostawiliśmy nowemu rządowi, nowej władzy bardzo dobry mechanizm. On pozwolił nie przyjąć nikogo, tak, bo dokładnie w polskim ręku były decyzje co do tego, kto miałby w Polsce się pojawić.
Panie ministrze, rzeczywiście wypowiadacie się jasno, tylko wewnętrznie sprzecznie.
Natomiast
Pan pozwoli, że dwie wypowiedzi przewodniczącego Schetyny zacytuję.
proszę bardzo.
9 maja. Jestem za tym, żeby nie przyjeżdżali do Polski. Pytanie dziennikarza, czy to oficjalne stanowisko Platformy. Cytuję, tak, tak, Platforma nie jest za przyjęciem uchodźców. Wszyscy to widzieliśmy w telewizji, wszyscy to słyszeliśmy. I teraz 17 maja, czyli chwalić Boga wczoraj, jestem za realizacją zobowiązań i umów podjętych przez poprzedni rząd, czyli za przyjęciem określonej liczby uchodźców. Jeżeli to nie jest sprzeczność w ciągu tygodnia, to ja naprawdę nie wiem, co mam myśleć o swoim rozumieniu świata i nie wiem, co słuchacze mają myśleć.
Warto czytać więcej zdań, warto słuchać całych wypowiedzi, warto prześledzić historię sprawy i warto odróżniać uchodźców z terenów objętych wojną od nielegalnych imigrantów. Ta sprawa, jak na taką naszą typową polską nawalankę polityczną, jest znacznie bardziej skomplikowana.
Grzegorz Schetyna mówi, Platforma nie jest za przyjęciem uchodźców.
Wyjaśniał tę wypowiedź.
Wydaje mi się dość precyzyjnie. Wczoraj to, co pan redaktor cytuje, odnosił się do ostatnich wypowiedzi premier Szydło, ministra Błaszczaka.
Ale to może powinni się jakoś ogłosić, że w tygodnie parzyste jesteście za przyjęciem, a w nieparzyste przeciw.
Nie, nie. Nie, ja apeluję, proszę do pana redaktora, do słuchaczy, żeby nie czytać tylko tytułów portalu, ale starać się wniknąć w istotę problemu.
Nagrodę Gazety Wyborczej odebrał człowiek sukcesu Frans Timmermans. Dzięki jego mądrym decyzjom i wypowiedziom Partia Pracy ma 9 mandatów, miała 38. Po tym jak Kiszczak został człowiekiem honoru Gazety Wyborczej, żaden tytuł od ludzi Michnika nie powinien już dziwić. Ciekawa historia z Januszem Korwinem-Mikke w roli głównej.
Patrzę, podjeżdża Korwin na Stępińską, nie? No to ja mu mówię, no przycukruję, może da piątaka na piwo, bo musiałem się wdrapać aż na Górny Mokotów. I jest taka sytuacja, że on mówi, że on pieniędzy za darmo to nie daje. Ja mówię, no to trudno, już się chciałem z nim pożegnać, ale on do mnie mówi, wiesz co, mam pomysł. Dał mi szmateczkę, wyczyść mi te lusterka i tak dalej, bo on za darmo podkreślił, on za darmo, to co ja będę tobie dawał 5 złotych. No i ja mu te lusterka wyczyściłem, wyszedł ze sklepu i mówi, wiesz co, ładnieś to zrobił, masz 20. Kurwa. <laughs> To była radocha, uratował mi w ten sposób życie i wszedłem na Górny Mokotów. No.
Co ciekawe, pan Janusz potwierdził na Twitterze, że rzeczywiście za darmo nigdy pieniędzy nie daje. Na koniec przedstawiam wam trzy najciekawsze tweety pana Janusza Piechocińskiego. Nutella otworzyła pierwszą kawiarnię. Rynek herbaty. 18% konsumentów czyta etykiety. Polska w pierwszej piątce wśród krajów o największym spożyciu alkoholu na świecie. I to wszystko, co na dzisiaj dla was przygotowałem. Jeśli w tym tygodniu natkniecie się na jakieś dziwne, śmieszne lub bulwersujące tweety, to jeśli chcecie, możecie udostępnić mi linki do tych tweetów na Twitterze, Facebooku lub w komentarzach pod tym nagraniem. Dajcie lajka, subskrybujcie, udostępniajcie na Facebooku i do usłyszenia wkrótce.